Pracuję w międzynarodowej firmie, która wnosi duży wkład w polską gospodarkę, wydaje mi się, ponieważ budujemy różnego rodzaju rozwiązania dla polskiej bankowości, a z drugiej strony interesuję się oczywiście polską historią, ponieważ mieszkam tutaj niedaleko, często bywam na krakowskim Przedmieściu, spotykam tutaj swoich przyjaciół, wielu znajomych. Niektórych z nich spotykając, nawet dziwię się, że ich tutaj spotykam, co jest bardzo miłe. Spotykam wiele osób tutaj przy tym namiocie, między innymi poznałem tutaj pod namiotem Adama Kwiatkowskiego, który został posłem w Warszawie z czterdziestego miejsca. Wtedy jak pierwszy raz ze sobą rozmawialiśmy, a potem spotkaliśmy się prywatnie, to powiedziałem mu, że będę na niego głosował, ponieważ ja głosowałem w Wiedniu, a Wiedeń zagranica głosuje na listę z, z Warszawy i udało nam się wybrać Adama Kwiatkowskiego do Sejmu paroma tysiącami głosów, co uważam za duży sukces. Moje dzieci też głosowały za nim.
A czy prawdą jest, że pan specjalnie z Wiednia przyjechał teraz, w tym momencie, referendum do Warszawy?
Prawdą jest, że ja po pierwsze urodziłem się w Warszawie, jestem z tym miastem związany i moje e, sprawy biznesowe spowodowały, że e, już od wielu lat coraz częściej bywam w Warszawie, a teraz niemalże na stałe. I, ale nie jestem tutaj zameldowany. I teraz e, pomyślałem sobie, że jest to dobry moment, żeby e, wpisać się na listę i dać pewien sygnał obecnym władzom tutaj, ponieważ uważam, że może o tym się za mało mówi w tych różnego rodzaju spotkaniach przedreferendalnych, ale największym chyba problemem w Warszawie, który ja widzę jako człowiek patrzący z zewnątrz, wydaje mi się, że to jest korupcja. Dlaczego tak myślę? Po pierwsze, wynika to z pewnych przeliczników, które można zrobić. Faktycznie w Warszawie się bardzo dużo inwestuje. Ale to jest z jednej strony duży chwyt propagandowy, bo jak jest dużo pieniędzy, to oczywiście bardzo dużo się inwestuje, ale też bardzo wiele można stracić przy tym. I wydaje mi się, że warszawiacy i Polacy mają za słabą kontrolę pieniędzy wydatkowanych, potężnych pieniędzy, które z jednej strony płyną z Unii, ale również płyną z naszego budżetu. I nad tym trzeba się zastanowić, jak taką kontrolę wzmocnić, ponieważ obwodnica Warszawy nie może kosztować drożej niż tunel pod Wiedniem.
Pełną odpowiedzialnością proszę powiedzieć, jak ocenia pan stan rządów Hanny Gronkiewicz-Waltz?
Nie wiem, czy jestem ekspertem od, od jej rządów, ponieważ jestem jednak mimo wszystko jedynie obserwatorem pewnych epizodów, jak również świadkiem wielu wydarzeń. Czytam prasę szczegółowo na ten temat. Trudno jest przeciętnemu obywatelowi, czy mieszkającemu tutaj na stałe, czy też może bardziej przyjezdnemu, jak ja, tak w szczegółach coś oceniać. Natomiast oceniam Bardzo źle arogancję, którą, z którą mieliśmy do czynienia w ostatnim czasie i nierozliczanie się z inwestycji, które tutaj mają miejsce. Nie wydaje mi się, że te inwestycje są prowadzone uczciwie i to jest podstawowy problem, który będzie stał przed kimkolwiek, kto zostanie prezydentem Warszawy w przyszłości.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pani jest z Wrocławia przecież.
Ale, ale ja jestem z Warszawy i z Wiednia. Dzień dobry.